Cześć siemanko, witajcie F C Mobile. Postanowiłem, że nagram dzisiaj odcinek z pack openingu, bo już dawno go nie było. Jeżeli chodzi o ten tydzień, to żadnych nowości nie mamy. Oczywiście jest event kapitanów, jeszcze trzy tygodnie będzie trwał, także zbieramy tam nasze punkciki, nasze puzelki, żeby mieć jak najwięcej. Natomiast jeżeli chodzi o nowości, no tutaj u góry możecie zobaczyć festiwal Szanghaj, bilety się pojawiły, możecie je zdobyć za zadania dzienne. Natomiast ktoś tam się pytał, od razu wam powiem, to nie jest waluta, to są po prostu takie punkciki i one nie są do eventu, nie będzie żadnego eventu Szanghaj, tylko to bo po prostu będzie ścieżka, taka jak ostatnio była, pewnie pamiętacie, ścieżka do Teveza. I tamte punkciki myśmy wydawali, to teraz będą po prostu taki festiwal Szanghaju i to wystartuje za tydzień, z tego co mi wiadomo. Także teraz tego nie ma, będzie po prostu taka, taka zakładka, nie będzie to event. No i słuchajcie, pack opening, naruchałem trzysta tysięcy, trzysta tysięcy przesadziłem, dwieście siedemdziesiąt siedem tysięcy, także zrobię taki pack opening, mega pack opening za dwieście tysięcy, bo dawno takiego nie było. Natomiast siedemdziesiąt siedem tysięcy sobie po prostu zostawię, będę miał, żeby codziennie otwierać te paczuszki dzienne. Także dwieście tysięcy, dzisiaj taki po prostu luźniejszy, może nie to, że luźniejszy, bo dwieście tysięcy gemów wydaje, także mam nadzieję, że coś wpadnie. piętnaście tysięcy paczki, dwie można je otworzyć, tak. Będą otwierane, ale na koniec odcinka, żeby wiecie, stopiować emocje. siedem i pół paczuszki, no tak, dwieście tysięcy, no to muszę wyzerować konto do siedemdziesięciu siedmiu tysięcy gemów, żeby nie było, <laughs> że kogoś oszukuję. Że, że wiecie, dałem tytuł pack opening za dwieście tysięcy, a jest za sto pięćdziesiąt tysięcy. Nie, dwieście tysięcy trzeba dać. sto osiem gościu sprzedawalny, dwieście czterdzieści milionów. To mi się podoba. Ronaldo, ale na bazóweczce coś się, się trafił. Nie no, to, to mi się podoba. Fajnie się zaczęło. Yy, zarobiony tam byłem, tutaj nie, bo jakiś knypek łysy sto pięć z U S A się trafił. Yy, dobra, lecimy z paczuszką codzienną za trzy tysiące. A później, tak jak wam mówiłem, będę już je otwierał. Tylko poczekajcie, bo chyba no, mam za dużo kart. Nie sprawdziłem, muszę trochę przemielić, ale to za chwileczkę, na spokojnie. Stuani sto sześć.
Dobra, lecimy teraz z paczuszką za cztery tysiące. siedemdziesiąt siedem tysięcy gemów musi mi zostać. A kogo my tu mamy? sto sześć gościu. Poczekajcie, ile ja tych kart mam? tysiąc dwieście już chyba. Czy ile? Nie, tysiąc. Dobra, to nie będę przemilał. Myślałem, że mam więcej. Dobra, wracamy do tematu odcinka. Lecimy. Będę, będą przede wszystkim paczki za dwa tysiące pięćset. I tu musi być... No bo wiecie, te paczki, te... Ci zawodnicy są potrzebni na puzelki, na przepółki. dwadzieścia pięć tysięcy. Będzie kilka takich tur. Lecimy z pierwszą. I co my tutaj mamy? Zaraz się okaże. Anglia. Obrońca. Crystal Palace. Gueye. sto dziewięć na przemiałkę. To mi się podoba. Lecimy z kolejną. dwadzieścia pięć ka. Także tych trochę puzelków wpadnie. A może wpadnie coś do składu, jakby była karta sto jedenaście jakaś? Czemu by nie? Włochy. R B. Napoli. sto dziesięć Di Lorenzo. Dziękuję was bardzo. Ale chyba pójdzie na przemiałkę. Bo tutaj by mnie tylko Dunga i tak naprawdę Marquez urządzali. Lecimy dalej. Di Lorenzo znowu, kolejny. Ile za Di Lorenzo sto dziesięć jest? Fajnie, że się trafił. Czekajcie, aż pójdę zobaczyć. Za sto dziesięć. No, widzicie, miałem tysiąc kart, a już jest tysiąc dwieście i idzie jak, jak woda to. Czekajcie, muszę przemielić ich. Dobra, tutaj wytrenujemy tego gostka. Auto select dwadzieścia siedem. Dziękuję was bardzo. Co ja miałem sprawdzić? Tego Di Lorenzo. Gdzie on jest? Tu na końcu. sto osiemdziesiąt. No, myślałem, że więcej, ale dobra. Puzelki są potrzebne na gwałt. sto osiemdziesiąt tysięcy. To na razie sto poszło. Jeszcze kilka razy będzie przemiałka. dwadzieścia pięć ka. Lecimy z tematem. Gemy naruchane, no to trzeba wydać. A później się będziemy martwić. Będą jakieś lepsze eventy. Znowu Di Lorenzo? Nie. Już myślałem. Uuu, słabu, słabiutka tura. sto sześć tylko wpadła. Dupa zbita wołowa. Lecimy jeszcze raz z tym. dwadzieścia pięć ka.
Di Lorenzo będzie? Chyba tak. Włochy? A nie, Brazyl. Dunga! Dunga! Dunga sto jedenaście. Ląduje do składu. Dziękuję. Dobranoc. Pozamiatane. Pięknie. Wiecie co? Myślę, że to mi już wystarczy. Lecimy z paczkami. Jakieś sprzedawalne bym sprzedał. sto jedenaście Dunga do składu wleciał. Co ja wam mówię. Pięknie jest. Ale dwieście tysięcy nie jest wydane. siedemdziesiąt siedem tysięcy będzie wydane. Dobra, to lecimy z tymi za piętnaście ka. To będzie sto tysięcy mi zostanie. Pierwsza paczuszka, dupa zbita, wołowa, nic ciekawego. piętnaście tysięcy tu pójdzie. Nie. Jest ekran, Anglia. Sprzedawalny środkowy pomocnik z Aston Villa. sto siedem. sto czterdzieści milionów. Dobra, sto tysięcy mi zostało. Akurat, jak wycyzelowane. No to tak, siedemdziesiąt siedem tysięcy. No to wiecie co? Otworzę jeszcze raz to za dwadzieścia pięć ka. I na tym ten odcinek skończymy. To akurat będzie dwieście tysięcy, tak? dwieście tysięcy gemów poszło. Później już będę otwierał tylko te paczuszki codzienne. No i zobaczymy, kto mi tutaj wpadnie na pożegnanie tego odcinka, moi drodzy. Francja. Napastnik. E, chyba nic ciekawego, ale wpadł Dunga sto jedenaście do składu, będzie Brazylijczyk, legenda, także jest się z czego, z czego cieszyć. dwieście tysięcy poszło, ale myślę, że nie na darmo. Także z mojej strony to tyle i do następnych odcinków, <laughs> pewnie za dwa tygodnie z F C Mobile. Trzymajcie się, cześć.